Czołem, z tej strony art085. Witam Was po raz kolejny w Space Engineering. Kolejnej aktualizacji, jaką przygotowali nam deweloperzy, a w niej, oprócz tego, że zostały dodane GUI API do obsługi wentylatorów, to mamy uzależnienie kombinezonu w opcjach wybierając gry od tego, żebyśmy musieli dostarczać tlen. A oprócz tego do medbaya, medicala jest istotne to, by zwracać uwagę, gdzie się spełnimy. Tylko że właśnie z tym, na przykład tu, że nawet jeśli medbay nie jest podłączony do uzupełnienia powietrza, to w kombinezonie mamy tlen. Taki jeszcze szczegół, ale może się przydać. Drugą rzeczą jest to, że doszło do uzupełniania tlenu w kombinezonie. Doszły butle z gazem. Poniżej tam ileś procent się uzupełnia. I w kokpitach mamy wejście na konwojery, duże i małe, przez co w kokpitach też jest konieczne <clears throat> uzupełnianie tlenu. To są jedne rzeczy. Następne to są odbijające się kulki, piłeczki, duże i małe. I w opcjach mamy growth, nadawanie, jaka ma mieć wagę i to, czy ma się odbijać bardziej lub mniej, czy reagować na działania. Tak mniej więcej fajnie to wygląda. Tak samo jak było na tych trailerze z Space Engineering. Powiedzcie, co Was zainteresowało z tych piłek, czy jest jakiś pomysł na wykorzystanie ich. Bo jeśli chodzi o grę w nogę, to chyba tylko statkami. Hej, zabawa w odbijanie. Ale może coś wymyślicie, coś ciekawego. Także do następnego. Hej, hej, czołem!